Cześć, z tej strony Jaro, witajcie w lekcji, w której nauczymy się grać piosenkę pod tytułem Wiosna, której wykonawcą jest Organek. Zapraszam. Znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. W utworze będziemy potrzebować tylko czterech prostych akordów. Akordu A-moll, C-dur, F-dur i G-dur. Oczywiście dla tych, co jeszcze nie zauważyli, kapodaster zakładamy na progu numer 2. Jeżeli nie masz jeszcze takich akcesoriów do ukulele jak kapodaster, pasek, stroik, czy może jakiś kubeczek ze schematami akordów na przykład, zapraszam Cię do naszego sklepu internetowego www.beznut.com/sklep. Link do niego w opisie. Lekcję zaczniemy od nauki bicia, które jest wykorzystywane w tym utworze, a brzmi ono w ten sposób. Na początku wsłuchaj się proszę, jak będę tutaj grać powoli to bicie. A teraz posłuchaj, jak będę tutaj grać to bicie razem z liczeniem, ale słuchajcie, do 8, nie do 4, ponieważ to jest bicie już dwutaktowe, więc będziemy tutaj grać dłużej to bicie, ok? Czyli będzie w ten sposób. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i osiem i. Teraz zagram jeszcze powiedzmy 2-3 razy w kółeczko. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i osiem i. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i osiem i. Zauważcie, że wszystkie uderzenia w dół są na raz, dwa, trzy, cztery, sześć i osiem. Czyli tylko na liczby tak naprawdę, nie? Chodzi mi o to, że nie, że raz, dwa, trzy, cztery, sześć, osiem, tylko chodzi mi o to, że to są na liczby, a uderzenia w górę są tylko na i, ok? Między 3 a 4 na i, między 4 a 5 na i, między 5 a 6 na i, między 6 a 7 na i, między 7 a 8 również na i, czyli później praktycznie cały czas tam uderzenia w górę będą. Czyli jest down, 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 up, down, up, up, down, up, up, down, up. Dół, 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 góra, dół, góra, góra, dół, góra, góra, dół, góra. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć i. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i osiem i. W porządku, teraz będę grać to bicie w kółko, ale zacznę od powolnego do tego, który jest w oryginalnym tempie. Dobra? To zaczynamy.
I to jest oryginalne tempo. Zerknijcie proszę do opracowania, link oczywiście macie do niego w opisie filmu. Zerknijcie do zwrotki pierwszej, tam są akordy, które są, słuchajcie, kolorem niebieskim zaznaczone. Są to dwa G-dury w linijce drugiej i w czwartej. I to właśnie te G-dury będziemy grać tym biciem, którego się przed chwilą nauczyliśmy, ok? Jeżeli chodzi o akordy a-moll, one będą grane praktycznie cały czas. Cały czas będziemy uderzać z góry i tak naprawdę jak zaczynamy na słowo wiosna, to gramy całą linijkę i dopiero jak skończymy śpiewać słowo twarz, robimy sobie dwa uderzenia w dół mocniejsze i przechodzimy do kolejnej linijki. I znowu gramy naparzanką praktycznie do słowa krew. Krew jest tylko raz w dół. Tutaj ta część jest powiedzmy bez grania w ogóle i wchodzimy dopiero na akord G-dur z tym biciem, którego się przed chwilą nauczyliśmy. Czyli będzie to brzmieć w ten sposób, w powolnym tempie. Wiosna wybuchła mi prosto w twarz, z nosa leci mi krew, ja czuję, że cię tracę. I może jeszcze wolniej. Wiosna wybuchła mi prosto w twarz, z nosa leci mi krew, ja czuję, że cię tracę. Jeżeli było jeszcze za szybko, pamiętajcie o funkcji na YouTubie, czyli zwalnianie. Poszperajcie tutaj w tym kółeczku zębatym. Kolejne dwie linijki są grane praktycznie tak samo, czyli po słowie czas w linijce trzeciej robimy dwa mocniejsze uderzenia. W kolejnej linijce amol jest grany praktycznie przez cały czas, ponieważ nie mamy tutaj drugiego amola, który jest pojedynczo, tak jak nad słowem krew w drugiej linijce. Czyli będzie brzmieć trzecia i czwarta linijka w sposób następujący. Jestem taki nieodporny, jak zmienia się czas. I jestem jakiś taki, ty czegoś płaczesz. Ok, spróbujemy, słuchajcie, zagrać też w takim średnim tempie, jeszcze nie oryginalnym, ale też nie jakiś slow motion, całą zwrotkę. Dobra? Próbujemy. 3, 4. Wiosna wybuchła mi prosto w twarz, a z nosa leci mi krew. Ja czuję, że cię tracę.
Jestem taki nieodporny, jak zmienia się czas. I jestem jakiś taki, ty czegoś płaczesz. I przechodzimy do kolejnej części, którą jest refren. W refrenie mamy trzy akordy F-dur, A-moll i G-dur. Pierwsze dwa akordy, czyli F-dur i A-moll, będziemy grać, słuchajcie, 4 razy w dół, ale chciałbym, żebyśmy za każdym razem spróbowali stłumić ten akord, czyli żeby to nie było... Już zdradziłem, że ostatni akord G-dur będzie tym biciem, którego się nauczyliśmy na początku lekcji, tylko chciałbym, żeby to brzmiało w ten sposób. I teraz jak to zrobić? Słuchajcie, jako że mamy tutaj akordy F-dur i A-moll, czyli takie, które potrzebują palca albo tylko środkowego, albo środkowego i wskazującego, czyli dwa pozostałe palce mamy wolne. Więc po każdym uderzeniu musimy tymi pozostałymi dwoma palcami stłumić te struny, czyli będziemy tutaj tłumić lewą dłonią, co nie jest proste na początku, ponieważ trzeba skoordynować tak naprawdę ten ruch lewej dłoni na ten tak zwany offbeat, czyli jakbyśmy sobie liczyli, to na i. Czyli to jest raz i dwa i trzy i cztery i, nie? Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Jeżeli chodzi o oryginalne tempo. F tłumienie, F tłumienie, F tłumienie, F tłumienie, A tłumienie, A tłumienie, A tłumienie, A tłumienie. I G-dur, tak jak powiedziałem wcześniej, już gramy tym biciem, którego się nauczyliśmy wcześniej. Spróbujmy zagrać w takim razie powoli refren. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są chudsze, a w nich jest więcej nas. Jeżeli potrzebujesz chwili czasu, żeby to przetrawić, nie ma sprawy, zastopuj lekcję albo wróć, zagraj sobie to jeszcze raz, ewentualnie w ogóle zastopuj i poćwicz sobie samemu. Kolejna zwrotka jest zagrana analogicznie do zwrotki pierwszej, z tym wyjątkiem, że nie ma tego amola, który był pojedynczo zagrany w środku linijki, tak? On jest tylko na samym początku piosenki, później już tego nie ma. Spróbujmy zatem zagrać w takim średnim znowu tempie i następnie, słuchajcie, przejdziemy sobie do kolejnego refrenu, który jest troszeczkę dłuższy niż ten refren, który graliśmy przed chwilą, ponieważ składa się z tego, co zagraliśmy przed chwilą, ale na początku i na końcu jest ten fragmencik, a w środku mamy Jesteśmy piękni, 30-letni i tam będą, słuchajcie, akordy A-moll, A-moll, G-dur, G-dur i wszystkie te akordy będą grane tym biciem, którego się nauczyliśmy na początku lekcji, co już mówię chyba dzisiaj piąty raz. 3, 4. Wiosną ulice nie są wcale takie złe. Budzą się wrzody i ciepły jest deszcz.
Może trochę więcej piję, może trochę mniej śpię. Poza tym wszystko, no wszystko okej. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są chudsze, a w nich jest więcej nas. Jesteśmy piękni. Sorry, tu bez tłumienia. G-dur. 30-letni. Jesteśmy piękni. 30-letni. I znowu wiosna, wiosna, wiosna wokół nas. I znowu wiosną, wiosną najlepiej tracę czas. Kolejna zwrotka, dokładnie tak samo zagrana jak zwrotka numer 2, więc za chwilę sobie to zagramy. I słuchajcie, jeżeli chodzi o tą wersję, którą widzieliście w coverze, ewentualnie którą zobaczycie za chwilę, w której wspólnie zagramy, ale już w oryginalnym tempie, nie będzie tam, słuchajcie, solo, który jest w opracowaniu, ponieważ zawiera się również w oryginale, więc tutaj je rozpisałem, aczkolwiek nie będziemy tego grać, od razu sobie przejdziemy do refrenu, ok? I teraz zrobimy dokładnie tak samo, czyli gramy prawą kolumnę z wyjątkiem sola, a jeżeli chodzi o akordy, które w tym solo są, no to tutaj są grane wszystkie biciem oryginalnym, czyli tego, którego nauczyliśmy się na początku lekcji. Zaczynamy, czyli cała prawa kolumna od amola. 3, 4. Wiosną mi mówisz, że gubisz swój wdzięk. No nie przesadzaj, ja wciąż kocham cię. Wiosną wydaje się, że koniec jest blisko. Chce się uciekać, lecz nie wiadomo gdzie. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są chudsze, a w nich jest więcej nas. Jesteśmy piękni, 30-letni.
Jesteśmy piękni, 30-letni. I znowu wiosna, wiosna, wiosna wokół nas. I znowu wiosną, wiosną najlepiej tracę czas. I amol jako zwieńczenie całości. Pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało w komentarzach, na wszystkie staram się odpisywać. A tymczasem zagramy sobie jeszcze raz, ale już w tempie oryginalnym. Mówię do zobaczenia, miłego szarpania. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć! Wiosna wybuchła mi prosto w twarz. Z nosa leci mi krew. Ja czuję, że cię tracę. Jestem taki nieodporny, jak zmienia się czas. I jestem jakiś taki, ty czegoś płaczesz. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są chudsze, a w nich jest więcej nas. Wiosną ulice nie są wcale takie złe. Budzą się wrzody i ciepły jest deszcz. Może trochę więcej piję, może trochę mniej śpię. Po co to wszystko? No wszystko okej. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są chudsze, a w nich jest więcej nas. Jesteśmy piękni, 30-letni. Jesteśmy piękni, 30-letni. I znowu wiosna, wiosna, wiosna wokół nas. I znowu wiosną, wiosną najlepiej tracę czas. Wiosną mi mówisz, że gubisz swój wdzięk. No nie przesadzaj, ja wciąż kocham cię. Wiosną wydaje się, że koniec jest blisko. Chce się uciekać, lecz nie wiadomo gdzie. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są chudsze, a w nich jest więcej nas. Jesteśmy piękni, Trzydziestoletni. Jesteśmy piękni. Trzydziestoletni. I znowu wiosna, wiosna, wiosna wokół nas. I znowu wiosną, wiosną najlepiej tracę czas.